Dostojni goście, szanowni druhowie, droga młodzieży. Chcę powiedzieć, że nieważne ile razy się wyjedzie, ważne jest ile i na ile jest stać tę jednostkę, aby zabezpieczyła prewencyjnie po prostu te zdarzenia, które nastąpiły lub te, które nie nastąpiły. I chcę powiedzieć, że serdecznie dziękuję tutaj za zaproszenie. Jednocześnie chciałbym podziękować za współpracę i pogratulować, że ta współpraca, która odbywa się na niwie tutaj gminy Łubnice, Państwowej Straży Pożarnej oraz Koła Gospodyń, które tutaj reprezentuje i która została dostrzeżona i tutaj wyodrębniona i odznaczona, to chcę powiedzieć, że te wasze działanie w sumie daje jak najbardziej pozytywny odbiór, nie tylko społeczny, ale również daje odbiór społeczny w stosunku do powiatu. Wczoraj uczestniczyłem w podsumowaniu roku 2013 przez Państwową Straż Pożarną w Wieruszowie. I chcę powiedzieć, że napawa mnie duma, a po drugie chcę powiedzieć, że również rośnie we mnie entuzjazm dotyczący tego, że nie tylko Państwowa Straż Pożarna w Wieruszowie, garnizon przez komendanta wojewódzkiego został wyróżniony tak najwyższymi tutaj podziękowaniami za współpracę, to odnosiło się również do jednostek ochotniczych Straży Pożarnej, które działają na terenie powiatu. I tutaj szczególne podziękowanie jest dla ochotników.
Wy jesteście również, panie prezesie, ochotnikami, którzy nie wyjeżdżali, ale to znaczy, że jesteście jednym z najlepszych straży, które prowadzą prewencję, która jest związana z tym, że nie wyjeżdża się, a swoje zadania, które zostały wam powierzone, wykonujecie na najwyższym stopniu. I niech tak jest dalej. Niech te wasze działania, które są związane nie tylko z prewencją, ale działania, które tutaj w tych sprawozdaniach zostały dookreślone, mianowicie działania sportowe, kulturalne, wspieranie koła gospodyń, wspieranie różnych imprez, które są związane tutaj z imprezami dla mieszkańców. Chciałem w imieniu Gminy Łubnice, Rady Gminy Łubnice, Samorządu Gminy Łubnice serdecznie podziękować. Niech ta współpraca dalej się tak rozwija, jak do tej pory. Jednocześnie chciałbym życzyć sukcesów nie tylko na niwie tej, która po prostu tutaj, tej finansowej, której żeście doposażyli jednostkę <clears throat> nie tylko w sprzęt, ale również w odzież. Podnosicie tą swoją sprawność bojową dotyczącą szkoleń. Jak zauważyłem w sprawozdaniach, było ukazane, że na 35 17 podwyższyło <clears throat> swoją tutaj wiedzę dotyczącą właśnie działalności straży, podwyższyło swoją wiedzę dotyczącą nie tylko w sprawach straży pożarnej, ale również specjalistycznej. To jest bardzo ważne, żeby niosąc teraz ratunek i pomoc, być wyspecjalizowanym, być takim, który nie szkodzi, a faktycznie pomaga. Dlatego życzę Wam, aby ta działalność na niwie straży pożarnej, czyli tej prewencji, żebyście również nie wyjeżdżali, ale bardzo byli, tak jak tutaj naczelnik mówi o tym, żeby społeczeństwo Was szanuje, to żeby nadal ta współpraca się układała. I myślę, życzę również i proszę się zgłosić do mnie odnośnie tego nagłośnienia, bo jakby nie było, to nagłośnienie tutaj Wam pada i nie wiem, z jakiej racji to nagłośnienie jest, czy to jest z urzędu gminy, czy tutaj wasze własne. Postaram się w następnym tutaj, jeżeli będzie taka zgoda, zakupić nowe urządzenie nagłaśniające, żeby dobitnie i jasno sprecyzować i ogłosić te wszystkie informacje, które po prostu wy na co dzień realizujecie, nie tylko dla mieszkańców, ale również dla gminy Łubnice. Serdecznie gratuluję i dziękuję. Proszę.
Ja postaram się krótko. Ja może skłonię się tylko do podziękowań zarówno dla Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej OSP Kolonia Dzietrzkowice za działalność, za startowanie w zawodach sportowo-pożarniczych, w zawodach w tenisie stołowym. Tak jak tutaj druh komendant gminny, a zarazem wiceprezes zarządu oddziału powiatu powiedział, w OTWP. Myślę, że w niedługim czasie teraz już powoli rozpoczniemy eliminację tego turnieju i tutaj druhowie z jednostki OSP Kolonia Dzietrzkowice zajmują, jeśli nie pierwsze, to czołowe miejsca. Tak samo i jeśli chodzi o druhów starszych, czy to w turnieju w strzelectwie na szczeblu gminnym. No, 2 lata temu OSP Kolonia zajęła pierwsze miejsce, no w ubiegłym roku się nie udało, może w tym roku będzie lepiej. Chcę tylko tutaj jeszcze powiedzieć, że w porozumieniu z panem Michałem Paskiem, opiekunem Międzyszkolnego Zespołu sportowego ustaliliśmy i tutaj w porozumieniu z panem wójtem, że wspólnie w niedługim czasie teraz, i tutaj uwaga dla młodzieży, ale i dla starszych druhów, którzy trochę interesują się tenisem stołowym, chcemy zorganizować, może to będzie 2 marca, może 9 marca, taki ogólnogminny turniej tenisa stołowego w trzech kategoriach, w każdej po prostu w męskiej i w żeńskiej. To znaczy tak, jeśli chodzi o w męskiej, to do lat 16, od lat 16 do lat 35 i od 35 plus w górę. I tak samo i w kobiecej, do lat 16, od 16 do 35 i od 35 plus w górę. I tutaj taki apel, myślę, że w poniedziałek akurat zamierzamy tutaj się spotkać na prezydium Zarządu Oddziału Gminnego w Łubnicach z prezesami i naczelnikami jednostek. I tutaj taki apel już do Was, jeżeli już jestem tutaj na tym zebraniu, żebyście po prostu startowali w tym turnieju. Tutaj pan wójt po rozmowie ze mną i z panem Michałem przeznaczył dość pokaźną kwotę, bo zgodził się sfinansować zarówno puchary, jak i nagrody rzeczowe w tym turnieju. Także myślę, że jest warto uczestniczyć i podwyższać swoją kulturę fizyczną i sportową. Także serdecznie zapraszam. A jeżeli chodzi od strony tej naszej tutaj pożarniczej, to wszystkim życzę dużo zdrowia, sukcesów. No i niech to będzie właśnie tak, jak pan wójt podkreślił, ta prewencja najlepsza w waszym wykonaniu, żeby tych wyjazdów było jak najmniej, albo tak jak w roku ubiegłym zero. Dziękuję bardzo.
Szanowne druhny i druhowie, szanowni goście, którzy przybyli na dzisiejsze wasze walne zebranie. Walne zebranie sprawozdawcze jest jednym z ważniejszych wydarzeń w życiu jednostki w ciągu roku. Na tym zebraniu dokonywane jest podsumowanie działalności jednostki za miniony rok. Chcę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem nie tylko waszej działalności, ale również i tego, że nie macie większych problemów, bowiem komisja rewizyjna bez uwag potwierdziła bardzo dobrą działalność zarządu jednostki. Ja tu jestem u was po raz 31. Wielu znam, z nas ubyło włosów, posiwiały trochę, ale jedna rzecz jest ważna. Idea społecznego, strażackiego działania trwa. Ja się bardzo cieszę, jako działacz strażacki, że są tutaj u was drużyny młodzieżowe. Nie ma ich dzisiaj w części, ponieważ jest bal dla uczniów gimnazjum, a zatem dzisiaj nie przybyli, ale oni są i biorą udział, jak tu wynikało ze sprawozdań. Ja dzisiaj na tym spotkaniu reprezentuję również pana starostę powiatu wieruszowskiego, ponieważ nie mógł dzisiaj przyjechać na wasze zebranie. I chcę powiedzieć, że pewnie po latach, które ja pamiętam do tyłu, dzisiejsza wasza jednostka ma wspaniałe warunki do prowadzenia tej działalności. I druhowie tak trzymać, bowiem nie to, ile razy kto wyjeżdżał do pożaru, bo akurat u was tego wyjazdu nie było, ale to wcale nie świadczy o tym, że Ochotnicza Straż Pożarna w kolonii jest niepotrzebna. Wy w razie potrzeby jesteście gotowi nieść tą pomoc. Chciałbym bardzo serdecznie Wam pogratulować całokształtu działalności tak na niwie Ochotniczej Straży Pożarnej, jak na niwie działalności kulturalnej i rozrywkowej, bo Ochotnicza Straż Pożarna jest jedyną organizacją, która jest w stanie wziąć na siebie tą działalność. Nie tylko ochronę, ona jest najważniejsza, niesienie pomocy innym, ale ta dodatkowa działalność na którą oczekuje społeczeństwo danego sołectwa. Bardzo się cieszę również, że tradycją stało się, że i orkiestra z Dzietrzkowic przyjeżdża na walne zebrania, aby je uświetnić. Myślę, że to dobrze. To świadczy również o bliskiej współpracy, a także podkreślenie faktu odbycia tego zebrania i posłuchania dobrej muzyki. W imieniu pana starosty powiatu wieruszowskiego, zarządu powiatu, Rady Powiatu Wieruszowskiego, swoim własnym, przede wszystkim chciałbym wam pogratulować jeszcze raz całokształtu działalności za rok miniony. Życzę zrealizowania planów, jakie macie na przyszły rok oraz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Niech Ochotnicza Straż Pożarna w Kolonii Dzietrzkowice działa tak dalej, aby można było po latach również powiedzieć, że idea strażackiego działania jest, trwa i trwać będzie. Wszystkiego najlepszego.
Się zaszczycił swoją obecnością jako media, który prowadzi dodatkowo jeszcze osobistą kronikę i zbiera właśnie wiadomości na temat Straży Pożarnej. Proszę o powstanie i lecimy na druha
Dziękuję serdecznie. Dziękuję za pamięć.
Uwaga, uwaga, 3, 4!
Dziękuję serdecznie. Nie spodziewałem się.